Hejka kochani, Tarantula się kłania, Ewa Lipka, witam. Księżniczka Słońca dwa. Co mam jeszcze stąd wykasować? Sobota, szesnastego lipca dwa tysiące dwudziesty drugi rok, dziewiąta osiem czasu angielskiego. Bardzo trudne nagranie. Troszkę powtórzę. Troszkę powtórzę z tego, co już mówiłam. Tytuł już widzicie. <clears throat> W związku z tym, że to nagranie moje o Zbigniewu, Zbigniew Kękuś musi być gigantyczny obiektywizm, było bardzo długie i być może mało kto nawet do połowy przesłuchał. Także tutaj mam ten artykuł. Tomasz Komenda, o Tomaszu Komendzie. Tu chyba, o, zamknęło się. Także Zbigniew Kękuś siebie przyrównuje swoje poszkodowanie do Tomasza Komendy. Mam nadzieję, że tutaj króciutkie mi wyjdzie nagranie. Także rozmawiałam z kimś i ten ktoś mi powiedział, no, że jak, że po prostu wiedzą, jak traktują gwałcicieli w więzieniu i to, co przeżył Tomasz Komenda, Zbigniew Kękuś, nie masz prawa, nie masz prawa przyrównywać do swojego poszkodowania. Także chciałabym przypomnieć od godzina trzydzieści jeden zero siedem do godzina trzydzieści cztery dwadzieścia siedem. Także słuchamy.
Czyli Zbyszek, yy, dobrze. W takim razie stoisz tutaj, bo masz dwa wyroki, które dowodzą, że zostałeś niesłusznie wyrzucony z roboty.
Tak? Tak.
Tak?
Czym zniszczono mi karierę zawodową, nie mówiąc o tym, że zniszczono życie również mojej rodzinie.
Tak jest. Tak jest. I teraz tak, jesteś tutaj, czego się domagasz? Co chcesz osiągnąć tym protestem?
Czego się domagam i, i co chcę osiągnąć i czemu głodówka?
I czemu głodówka? Tak.
Yy, Zupełnie niedawno y, cała Polska usłyszała o sprawie y, biednego, y, nieszczęśliwego pana Tomasza Komendy.
Jak dla mnie to on tutaj po prostu tak ironicznie mówi, przepraszam, nie dopowiedziałam, Tomasz Komenda był oskarżony o gwałt, a gwałcicieli w więzieniu traktują tak, jak traktują. Także po prostu mi brak słów. Brak słów.
Niesłusznie skazany. Pana Tomasza Komendy, który osiemnaście lat się przesiedział jako niewinny człowiek za czyn, którego nie popełnił.
Niesłusznie, yy, dokładnie tak.
Tak.
Yy, zainteresowałem się tą sprawą we wszystkich jej wymiarach, no również w wymiarze finansowym odszkodowania, które otrzymał.
Tak jest. Oczywiście.
Jego obrońcą był, no wypromował się doskonale, już kilkukrotny bohater naszego dzisiejszego spotkania, Zbigniew Ćwiąkalski.
Tak. Nie wiem, czy to jest ten Zbigniew Ćwiąkalski, przepraszam, tego jest tyle, że nie, nie, nie jest mi, nie jestem w stanie tego wszystkiego zweryfikować. Także
Tak.
Yy, otrzymał pan Tomasz Komenda łącznie około trzynastu milionów złotych, co było dla mnie najważniejsze w wyroku, a raczej w uzasadnieniu, który sąd podał, to jaka była podstawa? Otóż jako pod...
Jego, tak, jego pewnie pensja, którą zarabiał, tak.
Dokładnie to, Wojtek, dokładnie to podał, podał sędzia w uzasadnieniu, sędzia, o ile dobrze pamiętam, nazywał się Kita, że podstawą ustalenia było wysokość wynagrodzenia, yy, którego go pozbawiono, zatrzymując w związku z przedstawionymi mu zarzutami.
Tak. Tak jest, tak.
Sprawdziłem. Pan Tomasz Komenda nie mógł zarabiać więcej jak około dwa tysiące złotych miesięcznie.
Miesięcznie.
Yy, miał wykształcenie zawodowe, pracował jako pracownik myjni samochodowej.
to jest po prostu, jak ja to, ja, ja do tej pory nie mogę tego przeżyć, jak on, ten Zbigniew Kękuś, jak on się wypowiadał na temat Tomasza Komendy, pracownik myjni samochodowej i że Zbigniew Kękuś sprawdził, ale jeszcze tutaj kawałek chcę puścić. Zobaczymy, jak on sprawdza, co mówiłam już w tym moim nagraniu. W tym moim nagraniu już mówiłam. Także jak on sprawdził. Słuchamy dalej.
Czyli zarabiał szesnaście razy mniej niż ty.
Yy, czyli zarabiał, yy, ja zarabiałem dziennie więcej niż on zarabiał miesięcznie. Wobec tego, jeśli to wszystko porachować i jeśli wziąć pod uwagę ten właśnie przypadek i
Je porachować, jakby to wszystko porachować. Tak, Zbigniew Kękuś, królowa nauk matematyka została wyruchana jak tania dziwka. Przepraszam za moje ostre słowa.
Uzasadnienie, że podstawą ustalenia kwoty ostatecznej jest, była właśnie ta wysokość wynagrodzenia, no to jeśli ja zarabiałem, jeśli on zarabia, jeśli pan Tomasz Komenda zarabiał yy, dziennie, yy, zarabiał yy, miesięcznie yy, to, co ja mniej niż ja zarabiałem dziennie, no to myślę, że mnie by się należało kilkadziesiąt milionów.
Tak.
Ale ponieważ nie jestem chciwy, nie jestem łasy na pieniądze, yy, żądam konserwatywnej kwoty dwudziestu milionów złotych. Napisałem w tej sprawie już dwa pisma do ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobry i otrzymałem dwie odpowiedzi: nie, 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 Kękusiu. Napisała mi chyba pani Patrycja Osiecka, yy, zastępca dyrektora w Departamencie Funduszu Sprawiedliwości. Nie, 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 Kękusiu, my ci nie możemy wypłacić tych pieniędzy, albowiem prawo tego nie przewiduje, bo Fundusz Sprawiedliwości jest dedykowany i wymieniła na jakie cele. Ja to sobie sprawdziłem.
No dobra, może tyle wystarczy. Coś tam sobie sprawdził, ale mu powiedział odnośnie, że sprawdził sobie, za co dostał Tomasz Komenda. Za to, że nie, nie mógł pracować przez osiemnaście lat, to kwota. Sąd Okręgowy w Opolu przyznał w poniedziałek osiemset jedenaście tysięcy, osiemset jedenaście tysięcy pięćset trzydzieści trzy złote i dwanaście groszy tytułem odszkodowania i dwanaście milionów złotych zadośćuczynienia za osiemnaście lat niesłusznego pobytu w więzieniu za zbrodnię, której Tomasz Komenda nie dokonał. Tutaj jest, że wyrok nieprawomocny, nie wiem, przepraszam, że znowu nie poszukałam o prawomocnym wyroku. W każdym bądź razie zadośćuczynienie. Zadośćuczynienie to jest zupełnie coś innego. Także Zbigniew Kękuś. Ja myślałam, że Olszański gra, chyba że dalej gra. Chyba że dalej gra. Ale jeszcze tutaj cofnę się do mojego nagrania. Tutaj mam linki, tak, tak to wygląda z tymi linkami w P S-ach. Zapozdrawiam, jakby ktoś chciał sobie szukać, z czego korzystałam. Dopi- dopisałam komentarz i przypięłam. Jak to nagranie robiłam, to byłam bardzo zmęczona, bo prawie cały dzień się przygotowałam, przygotowywałam do tego nagrania i w zmęczeniu zapomniałam powiedzieć, że w tej transmisji był poruszony ciekawy wątek o Akta cztery cztery siedem. Naprawdę warto tę ich transmisję przesłuchać. Pozdrawiam. Także tę transmisję warto ich przesłuchać. Nie pamiętam, w którym momencie on tu mówił o Akta cztery cztery siedem. Gdzieś Gdzieś tutaj chyba, około po trzydziestej minucie raczej. Także i tylko teraz tak się zastanawiam, jeżeli on tak sprawdził bardzo, że trzynaście milionów, że około trzynaście milionów dostał odszkodowania tytułem za to, że nie mógł pracować, no to ciekawa jestem, czy Zbigniew Kękuś również porządnie sprawdził to z akta cztery cztery siedem. Podobno ma jakieś dokumenty. Dobra, ale lecimy dalej. To jest transmisja z wczoraj i tutaj Marcin dzwoni do Kękusia. Chciałabym jeszcze to puścić w tym nagraniu. Słuchamy.
Connected, mówi.
Connected.
A gdzie ty dzwonisz?
Proszę, słucham?
Czołem Zbyszku, cześć.
Zbyszku, tu dwie kanalie do ciebie dzwonią, a państwa informujemy, rozmawiamy ze Zbigniewem Kękusiem.
Na żywo, na antenie.
Rozumiemy, że jak cię słyszymy, to ty żyjesz jeszcze, Zbyszek.
Tak, no więc właśnie przed chwilką opuściła mnie liczna grupa, panowie, dziękuję wam bardzo, bo no większa frajda mnie spotkać nie mogła.
No.
Była u mnie grupka, ja wiem, a dobrych, dobrych koło dziesięciu w sumie, jak nie więcej, kamratów.
Świetnie, świetnie.
Świetnie, to kamratom dziękujemy.
O połowę, o połowę, o połowę od, i kamratka, śliczna.
A, kamratka, dobrze, dobrze.
Od razu
O
Od razu raz.
raźniej, co?
połowę, o połowę ode mnie młodsi, no rewelacyjna sprawa.
No. Świetnie, świetnie, dobrze, dobrze, Zbyszek.
Ale powiedz, Zbyszku, co w twojej sprawie? Jak się mają sprawy?
M- mów.
No więc zmiana planu, wobec tego panowie, o czym was informowałem, jak tutaj byliście, za co jeszcze raz, no muszę po prostu, muszę podziękować, bo, bo nigdy dość za, za tą niespodziankę, jaką żeście mi zrobili prawie tydzień temu. Wtedy was informowałem, że i widzów waszej, waszej telewizji, że zamierzam od czwartku tego minionego, tego, który wczoraj, rozszerzyć formę mojego
Od czternastego, tak.
Tak.
protestu o zaprzestanie picia. Tymczasem w środę, jak mam w zwyczaju, byłem w sekretariacie komendanta komisariatu cztery, przed którym stoję w Krakowie, ulica Królewska cztery, złożyć pismo, no bo żebym miał udokumentowane, że, że prowadziłem tutaj protest. Zatem codziennie to samo pismo, które złożyłem pierwszego dnia, składam jego, jego kserokopię i poprosiłem o spotkanie z panem komendantem. Sekretarka odpowiedziała mi, bardzo sympatyczna, miła pani, powiedziała, proszę pana, teraz panu nie mogę powiedzieć, ale na pewno ktoś do pana wyjdzie, bo nie ma, nie ma szefa, jak, jak się dowiem, jaki ma harmonogram, jaki ma grafik. No i rzeczywiście za jakąś godzinę przyszedł do mnie jeden, jeden z policjantów, powiedział, proszę pana, e, szefa teraz nie ma, będzie w poniedziałek, w poniedziałek ma dyżury.
Mhm.
No więc sobie pomyślałem, że ja sobie w zasadzie mogę jeszcze w tej formie, w której protest prowadzę, pogłodować, e, przypomnę, nie jem, piję wodę, soki, nic mi się złego nie stanie przez ten czas.
A przynajmniej dowiem się, czy już do naszego miłościwie nam panującego ministra sprawiedliwości, <laughs> prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobry dotarły wiadomości o, o tym moim proteście. O przyczynach zna doskonale, że pismo moje do niego o tym, że prowadzę tutaj proces od siódmego dotarło, to wiem na pewno, bo y, przyszła zwrotka i od piątego lipca y, Zbigniew Ziobro wie o moim proteście. No nie wiem, może będą jakieś efekty. Także w podsumowaniu odpowiadam, bo trochę, trochę krążę. Y, w poniedziałek osiemnastego mam się spotkać z komendantem komisariatu. Jeśli będziecie panowie zainteresowani, to oczywiście online albo offline was poinformuję, o czym żeśmy rozmawiali i, i waszych sympatyków, kamratów. Natomiast protest w tej rozszerzonej formie o zaprzestanie picia, czyli jak ja to określam, ja wabank, oni zugzwang, czyli ja wabank, a oni, to w szachach jest takie, takie określenie, a wy chłopaki pokażcie, co potrafię, co, co, co macie do pokazania. Pokaż przeciwniku, co potrafisz, będzie od czwartku w przyszłym tygodniu.
Dobrze, dobrze.
Zakładam, że mnie wezmą do szpitala, no bo, no bo, no bo mnie nie mogą przecież pozwolić.
Mhm.
W Polsce trzeba żyć. Można człowieka dojeżdżać, ale ma człowiek żyć, no bo tak jest w konstytucji, że państwo chroni życie obywatela, zatem pozbawimy cię wszystkiego, okradniemy cię, zgnojemy cię, upodlimy cię, ale będziemy za ciężkie pieniądze. Nie wiem, Wojtek, nie wiem, Marcin, czy wam mówiłem, a chyba tak. Przypomnę, bo to ważne. Myślę, jak Gowin popadł był w depresję, bidok, on taki bidny, wielki polityk i, i, i na tyle popadł w depresję, że go, że go trzeba było do szpitala, to ja skierowałem szybciutko pismo do dyrektora tego szpitala, w którym on był umieszczony, żeby mi podano, jaka y, była stawka dzienna jego leczenia.
Tak, tak, tak. Tak, ale powiedz, pamiętam to, ale niech ludzie usłyszą od ciebie sa- samego tę stawkę, tak.
I otrzymałem, otrzymałem odpowiedź od radcy prawnego chyba tego szpitala, to Szpital Uniwersytecki w Krakowie, że aż tak dokładnymi danymi nie dysponują w rozbiciu na oddziały, ale że to się nazywa doba hotelowa, nazwijmy to doba szpitalna w tym szpitalu,
O.
No.
to jest tysiąc trzysta, to jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, czyli w granicach tysiąca, najpewniej ponad tysiąc kosztowało nas to, że bidny Gowin, przecież Gowin to powinien być twarda sztuka, polityk, nie? Który zęby zjadł na polityce, yy, który siedzi w polityce, nie wiem, odkąd pamiętam, to nie było polityki bez Gowina. I, i nas to kosztowało tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Natomiast w moim kontekście yy, to bym powiedział tak, gdyby mi Morawiecki, którego prosiłem, żeby tak jak dał panu Komendzie, żeby cała Polska wiedziała, jaki Morawiecki szczodry i hojny i łaskawy i szlachetny i dobry i
Właśnie tutaj też wspomniał o komendzie.
Brak słów.
I jeszcze mógłbym parę słów pewno dorzucić. Jakkolwiek pejoratywnych parę też by się pewno znalazło, bo na pewno zasługuje. Pochwalił się, że daje panu Tomaszowi Komendzie miesięcznie trzy tysiące, później jeszcze chyba dołożył pięćset złotych, a ja tutaj jak mnie wezmą do szpitala, to dniówka będzie kosztowała leczenie. Nie ciekaw jestem, czy mnie będą leczyć, kurde mol, i na co. E, tysiąc złotych, co by, czy około tysiąca, czyli w ciągu, jeśli wziąć pod uwagę to wszystko zusammen do kupy, to jest miesięcznie trzydzieści tysięcy złotych. Gdyby mnie Morawiecki dał e, trzy, trzy i pół tysiąca, z całą pewnością mi należnego, bo
Zby-, Zbyszek, jeśli mogę coś zasugerować, nie dał, tylko oddał należne. Bo dał, to tak byś dostał, miał dostać za darmo.
e, no to wiesz co, jak to zwał, gdyby Morawiecki się po prostu zachował wobec mnie, swojego byłego kolegi z pracy, tak
Swojego byłego kolegi z pracy.
się po prostu zachował wobec mnie, swojego byłego kolegi z pracy, tak samo jak się zachował wobec y, pana Tomasza Komendy w
Po prostu kurwicy dostałam. Naprawdę kurwicy dostałam. Chłopak niewinnie został skazany za gwałt. Jak współwięźniowie traktują e, ludzi osadzonych za gwałt? Czy wy, kamraci, naprawdę nie dostrzegacie tego, co ględzi e, Zbigniew Kękuś? Puszczam dalej.
identycznych niemal okolicznościach. Ja wiem, że, że to, co pan Komenda ma za sobą, to jest tragedia, bo mnie na szczęście nie zamknęli, ale no
On, on tylko bierze pod uwagę, że, za, że jego nie zamknęli. Że tamtego zamknęli, a Zbigniewa Kękusia nie zamknęli. Że Tomasza Komendę zamknęli, a Zbigniewa Kękusia nie zamknęli. No, porównanie... Nie, ja, ja po prostu naprawdę takiej kurwicy dostałam, że i Olszański, i Osadowski nic, nic. Byli w więzieniu albo w areszcie.
Chyba powinni wiedzieć, jak są traktowani ludzie skazani za gwałt.
Przypominam te okoliczności, na które tragedia, bo mnie na szczęście nie zamknęli, ale no przypominam te okoliczności, na które powołał się sędzia Kita, który przyznawał pieniądze panu Tomaszowi Komendzie, że jako podstawę ustalono zarobki, których go państwo pozbawiło, funkcjonariusze tegoż państwa, prokuratorzy i sędziowie. To gdyby mnie Morawiecki potraktował w taki sam sposób, jak myślę, jak
I znowu tutaj poruszył temat ten. Nie, dwanaście milionów jest to zadośćuczynienie za krzywdę, jaką miał przez osiemnaście lat.
go znam, działając pod publiczkę tegoż państwa, prokuratorzy i sędziowie. To gdyby mnie Morawiecki potraktował w taki sam sposób, jak myślę, jak go znam, działając pod publiczkę, potraktował pana Komendę, no to by
W taki sam sposób. Czy ty takiej samej krzywdy dostałeś, Zbigniew Kękuś, jak Tomasz Komenda?
to było trzy czy trzy i pół tysiąca miesięcznie. A tutaj jeśli mnie wsadzą do szpitala i mnie będą nie wiem ile lat, bo przecież ja muszę żyć. Bo w Konstytucji, jak powiedziałem, napisano, że yy, jest
Zbyszku, ale no, chciałbym wrócić do, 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 do kluczowego pytania. Czyli rozumiem tak, że na razie jak gdyby zawiesiłeś tą głodówkę całkowitą, jesteś dalej na sokach i na płynach, tak?
tak.
I to jest do poniedziałku.
I tak będzie do czwartku, do czwartku.
I trwasz, i trwasz przy komisariacie numer cztery w Krakowie na ulicy Królewskiej.
A, do czwartku.
Ulica Królewska cztery, Komisariat Policji cztery.
Tak. Tak.
I, i co muszę powiedzieć, ponieważ różne za mną doświadczenia z funkcjonariuszami, natomiast ja wtedy, kiedy trzeba, to jestem asertywny, ale też jestem obiektywny. To to po prostu muszę wyrzucić z siebie, muszę to wyartykułować. Jestem e, świetnie pilnowany, kontrolowany, w doskonałej relacji z funkcjonariuszami tego komisariatu. Pytają po kilka razy dziennie, jak się czuję. Jeśli pojawia się ktoś, kto by mógł budzić jakieś wątpliwości, to też wychodzą, czy jest wszystko ok, czy nie trzeba pomocy. Także jestem, jestem tutaj, bym powiedział, pod, pod generalnie dobrą opieką.
Świetnie, dobrze, dobrze. Dobra, Zbyszek, trzymaj się, pozdrawiamy cię serdecznie. W takim razie yy, jesteśmy w kontakcie. Jesteśmy w kontakcie.
Prezesem
Jeśli, jeśli zadzwonisz do nas, bo będzie nagła taka potrzeba, a my nie odbierzemy, bo różnie może być, to zawsze od, oddzwonimy, Zbychu.
Zawsze oddzwonimy.
Dobrze, serde- serdecznie, serdecznie dziękuję i bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wam za to, bo to przecież wasza robota.
No.
Ja widziałem, ile tutaj się zebrało młodzieży. Wojtek, zazdroszczę. Powiem szczerze, zazdroszczę. Ile się zebrało tutaj młodzieży, Marcin, jak żeście przyjechali w zeszłym tygodniu w sobotę, a teraz chcę jeszcze raz gorąco podziękować za, za tą odwiedzającą mnie kamracką młodzież z Krakowa.
Zbyszek, Zbyszek, coś ci powiem. Przychodzą do ciebie po naukę, więc, więc nie żałuj im. Pamiętaj, jesteś żywym świadkiem historii i powiem ci tak. Ja ci gratuluję, że młodzi ludzie słuchają tego, co mówisz i słyszą tego, co mówisz. Zbyszek, rozłączamy się.
Trzymaj się, dobrego dnia.
Trzymaj się, bywaj, wszystkiego dobrego. Cześć. Cześć.
Pozdrawiam, serdeczne dzięki. Dobranoc.
Czołem, dobranoc.
No i lizanie po jajcach było. Lizanie po jajcach było. Przepraszam za moje brutalne wypowiedzi. To było e, nagranie dziewiątego. Dziewiątego była transmisja, dziewiątego lipca, także e, protest głodowy. Także, a teraz to było wczoraj, piętnastego. Jak tu się nie wściec, jak tu się nie wkurwić? Znowu długawe wyszło to nagranie, ale chciałam całą tę rozmowę przedstawić. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.